Dobra, wyłączyłem korki w domu, w mieszkaniu. Czyli zrestartowałem wszystko, co było w domu, wszystkie urządzenia niestety. No ale zobaczymy, może to pomoże. Sprawdzam. Włączam. Działa chyba. I działa od razu. Czyli coś się keszuje, nie wiem, coś się dzieje z tą klimą, nie wiem. Tak, od razu wieje. Nie ma namyślania w ogóle. Nie wiem, może firmware trzeba zaktualizować, cholera wie. Ewidentnie coś jest nie tak z tym klimatyzatorem.